A dzień dobry, dzień dobry. Powiem Wam szczerze, że tego vloga o tej tematyce, którą już widzieliście po tytule, zaczynam po raz drugi. Tu macie mój początek vloga nagrywany dwa tygodnie temu.
Cześć kochani, dzień dobry. Taki spontaniczny początek vloga, tak naprawdę pod sam koniec dnia. Wracam właśnie z zebrania pierwszego rodziców ze szkoły Ignasia i jadę z moją kochaną teściową, która sama to zaproponowała. Wynalazłyśmy ostatnio, jak u mnie była, yy, to, że w D M-ie już są dostępne kalendarze adwentowe, więc tak, podróż nasza zaczyna się o godzinie prawie szóstej i jedziemy prawie przed samym zamknięciem sklepów. Liczymy na to, że będą te kalendarze i pierwszy raz na moim kanale zobaczycie otwarcie wszystkich kalendarzy jeszcze przed vlogmasem. Dla wszystkich zainteresowanych kupnem takiego kalendarza, zamówieniem go, czy warto jechać po taki kalendarz. Sama jestem ciekawa, czy będą. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Poluję na trzy i mam nadzieję, że z tymi trzema uda mi się wrócić do domu. Vloga zaczynam dzisiaj, ale oczywiście kończyć go będę jutro, więc zapraszam Was na vloga z dwóch dni.
Dokładnie tak, dwa tygodnie temu wybrałyśmy się pierwszy raz po kalendarze adwentowe, ponieważ pojawiły się na stronie D M-u. Byłam strasznie podniecona, dlatego że pierwszy raz, jak wiecie, w historii YouTube'a, czyli od pięciu lat, nagrywam otwarcie kalendarzy. Jest to tak popularne, jest to ułatwienie dla tych, które chcą kupić kalendarz i znać jego zawartość. Więc oczywiście kto nie chce, bo chce mieć niespodziankę, takich filmów nie ogląda, ale jest taka możliwość, więc chciałam bardzo być pierwsza na tym YouTubie z kalendarzem Balea, z kalendarzem Alverde, z Trend It Up i z całą resztą, która jest tylko dostępna w D M-ie. Oczywiście kalendarze były niedostępne, byliśmy w trzech D M-ach, nic z tego. Dopiero później w domu zorientowałam się, że można sprawdzić dostępność kalendarzy w konkretnym wybranym sklepie czy mieście. U mnie to miasto nazywa się Görlitz, więc sprawdzałam tam dostępność, dlatego że tam są właśnie trzy D M-y. Słuchajcie, dzień w dzień klikam i jest cały czas dostępne tylko online, niedostępne stacjonarnie w sklepie. Przepraszam, aż się zapowietrzyłam. Wczoraj e, siedzę z teściową wieczorem sobie, bo teściowa nas odwiedziła, sprawdzam dostępność, a tu trzydzieści dwa kalendarza Balea dostępne, osiemnaście kalendarzy Alverde, wszystkie na ulicy Berliner Straße. E, no i po prostu tak się napaliłam, to był wieczór, że dzisiaj jedziemy już na otwarcie D M-u i mam nadzieję, że kupię wszystkie, e, na których mi zależy, czyli tak jak mówię, Trend It Up, Alverde, Balea i Essence. Takie kalendarze i chciałabym jeszcze kupić kalendarz Tipi. To jest taki kalendarz z takimi rzeczami kąpielowymi dla dzieci i to będzie kalendarz dziecięcy dla moich dzieciaczków. No i tyle. Jeżeli oglądacie tego vloga, to znaczy, że udały mi się te zakupy i już na kanale jest na pewno otwarcie kalendarzy, bo ja będę się starała zrobić, Ignaś przyszedł i stoi za mną, przestraszył mnie. Będę się starała dodać je nawet w jeden albo w dwa dni wszystkie, bo chcę być pierwsza. Zobaczymy, czy mm, uda mi się to. Trzymajcie kciuki. Zresztą nie trzymajcie kciuki, bo tak jak mówię, jak wy to oglądacie, to już znaczy, że mi się to udało. No dobra, jedziemy. Ahoj przygodo, oby były.
Pięknie, Görlitz to piękne miasto, mówię wam. Jesteśmy na miejscu. Tu mamy Zimana, ale my idziemy w tamten tunel. Byle nas nikt nie rozjechał. Okej, zobaczcie, jak tu jest uroczo. Piękne budyneczki, piękne budownictwo, wszystko zadbane. Dobra. Tu mamy N K D w tym tunelu. Jakieś włoskie sklepy. Mamy tutaj takie markowe. H M już się reklamuje, bo tu jest wejście do H M i też jest z drugiej strony, z tej pięknej, którą zaraz wam pokażę. Ta starówka jest prześliczna. No dobra, maseczki. Zestawy obowiązkowe. O, i tu już się zaczyna H M. Mówię ciszej, bo w tym tunelu to echo po prostu idzie i wstyd tak krzyczeć. Dobra, idziemy. Zaraz wejdę na starówkę, to wam pokażę. No i jesteśmy. D M już tam błyszczy z daleka, woła mnie. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko było, jak mówiłam. O, H M. Piękna ta biała sukienka, co? Piękna. No piękna jesteś. Dobra. <laughs> Idziemy. Widzicie D M? Bo ja już widzę. Ale muszę się na chwilkę zatrzymać, jeszcze H M i maseczkę założyć. No dobra, widzimy się już w środku. I co zrobić? Znowu wyszłam rozczarowana. Słuchajcie, ani śladu kalendarzy, pytałam panią, a pani powiedziała, że next Woche. No ale jak następny tydzień? Pokazałam jej, że zaznaczone jest, że na ulicy Berlińskiej są już dostępne. Oni powiedzieli, że nie doszły. I w następnym tygodniu, więc czeka mnie jeszcze trzecia wyprawa. No nic. Więc tego vloga nie widzicie wtedy, kiedy powinniście, tylko znowu będę go sklejać w jakiś kolejny dzień, więc do zobaczenia wtedy, kiedy uda mi się je w końcu kupić.
Cześć kochani, dzień dobry. Nagrywam normalnie w zupełnych ciemnościach. Jest godzina siódma trzydzieści osiem, a na dworze jest normalnie szaro-buro. Pada deszcz, dlatego też tak wyglądam. Vloga tego nagrywam po raz trzeci, jest to moje trzecie podejście. Powiem Wam, że w dzień, kiedy jechałam po te kalendarze już tak niby ten sukcesywny, co były zaznaczone, że są dostępne, wróciłam do domu, a wieczorem z mężem jeszcze raz pojechaliśmy, bo stwierdziłam, że pani, która mi powiedziała, że w następnym tygodniu będą dostępne, zrobiła mi po prostu w bambuko. I że to niemożliwe, żeby były zaznaczone, że są dostępne w sklepie, a ich nie ma. I wyobraźcie sobie, że jak wieczorem podjechaliśmy, to rozładowywali kalendarze. Kupiłam wtedy kalendarz Balea, kalendarz y, Alverde i kalendarz dla mnie, który będę w grudniu otwierała, który Wam dzisiaj pokażę. No a teraz powiem Wam, o ósmej jest otwarcie drugiego D M u, jedziemy po męski kalendarz Balea i może jeszcze jakiś dodatkowo. Dlaczego zdecydowałam się pokazywać otwarcie kalendarzy u mnie i tak dalej? O tym pogadamy już jak usiądę i pokażę Wam, jaki kalendarz ja będę otwierała w grudniu, żebyście razem ze mną poczuli magię świąt. No dobra, co dla siebie zostawiłam, więc do później, jedziemy. Odzywam się po raz kolejny, wróciłam, kupiłam kolejne dwa kalendarze. Reszta mnie nie interesowała, bo interesowało mnie tylko to, co jest dostępne w D M-ie, żeby pokazać Wam w ogóle coś innego, po co warto jechać do Niemiec. Powiem Wam, zacznę może od tego, że skusiła mnie najbardziej, żeby nagrywać w ogóle takie otwarcie kalendarzy, coś jak stylizacja jak Glam Paula, bo po prostu dostaję te komentarze, że zamieniam się w Karolinę ze stylizacji, bo otwieram kalendarze, to sobie myślę, Matko Święta, kochane dziewczyny moje. Oczywiście, że jestem dla Was z vlogami, oczywiście, że jestem z pogadankami, będzie normalny vlogmas, w którym będę otwierała normalne kalendarze, pokazuję Wam moje posiłki, dzielę się kawałkiem mojego życia. A tutaj jest to część, o którą mnie prosiłyście po pierwsze, a po drugie jest to jakiś sposób na to, żebym zarobiła, tak? No tak, jednak YouTube to jest moja pasja, to jest przyjemność, ale to jest też praca. No i ten kawałek, jakim jest otwarcie kalendarzy, jest dobrym po prostu momentem, dobrym powodem, dobrym czasem, żeby to pokazać. Być jedną z pierwszych, bo myślę, że kalendarz Balea i Alverde otworzyłam jako jedna chyba w pierwszej piątce, jak nie w ogóle pierwsza, bo Alverde to nie widziałam u nikogo poza mną, w momencie, kiedy oczywiście ja dodałam ten film. Dzisiaj mam nadzieję dodać Balea Men i dodać Trend It Up w jeden dzień. Tak, bo oczywiście w jakimś odstępie czasowym. Chcę, żeby po prostu te filmy do grudnia mogły się pomału, pomału rozwijać. No i tyle. A powiem Wam, że pomysł ten zapoczątkował mi w głowie, już nie mówiąc o tym, że pytałyście nieraz, Karolina, tak blisko masz do Niemiec, mogłabyś kupić te kalendarze i zrobić otwarcie, wtedy nie jedna by się mogła zdecydować, czy kupić taki kalendarz, czy warto, czy nie.
No więc to tak, a drugą sprawą to jest, po prostu jest wszystko wina albo zasługa mojej Dorotki, mojej koleżanki, pozdrawiam Cię kochana, która za każdym razem, kiedy się widziałyśmy, mówiła, jaka ty jesteś głupia, tamta otwiera, tamta, z Warszawy, z Wrocławia, a ty masz po prostu rzut beretem do Niemiec, mogłabyś kupić te kalendarze i być pierwsza i nagrywać, i pokazywać i tak dalej, dla zainteresowanych. No i powiem Wam, że w tym roku wzięłam sobie jej radę do serca i mówię, o nie, tak blisko mieszkam, jestem w stanie po prostu wyskoczyć do tego D M u w każdej chwili i kupić te kalendarze i tak też zrobiłam. Dlatego jak ktoś mi pisze, że ja, ja w ogóle taki komentarz od razu usuwam, no tak to już jest, to jest jednak mój kanał. I na to po prostu nie przyzwalam, żeby ktoś mnie, nie wiem, obrażał ze względu na to, że pokazuję film z kalendarzem, czuję się po prostu jakbym striptease zrobiła, ale dobra. To sobie myślę tak, przecież tytuł jest jednoznaczny. Otwieram cały kalendarz Balea dwa tysiące dwudziesty, otwieram cały kalendarz Alverde. Więc logiczne, że w tym filmie będę pokazywała, jak otwieram kalendarz adwentowy. Jeżeli czujesz, że psuje Ci magię świąt, że robię to za wcześnie, tego nie chcesz, to po prostu to tego nie oglądaj. Albo czujesz, że to powinno być dopiero, nie wiem, koło grudnia, to obejrzyj ten film w listopadzie. Żaden problem, nie trzeba klikać w taki film i go oglądać i płakać, że magia świąt przeze mnie została zrujnowana, albo że w ogóle świąt przeze mnie nie będzie, bo Karolina we wrześniu pokazała kalendarze. Tak niestety jest, co jest śmieszne moim zdaniem też, że już we wrześniu kalendarze się pokazują w sklepach. Tak, magia świąt po prostu już od września zaczyna mm, być wszędzie widoczna. Nie wiem, czemu tak to wszystko goni, cały ten marketing goni, żeby to było tak szybko, tak szybko. No ale jeżeli one są, to ja nie chcę być jako, jeżeli chcę nagrać takie filmy, jako jedna z ostatnich już tych kalendarzy będzie pełna, Karolina w listopadzie przyjdzie i nagra otwarcie. No bez sensu, więc chciałam takie filmy u siebie. Już idę myszką. U mnie będą cztery dla zainteresowanych. Jeszcze raz to mówię. I to wszystko, co chciałam powiedzieć na ten temat. Dobra, więc ja y, usypiam malutką, idę otwierać te kalendarze, nagrywam filmy, będę tutaj siedziała, montowała, a przy okazji robiła, ale trzęsie się wszystko dzisiaj, a przy okazji robiła krokiety dzisiaj z kapustą i z pieczarkami, więc taki plan na dziś. No i oczywiście nie zapomnę pokazać Wam kalendarza, który ja planuję otwierać już w grudniu. No i mam nadzieję, że będziecie razem ze mną uczestniczyć przy każdym jednym okienku. Dobra, do zobaczenia, do później. Ale serio, co widzicie chyba po świetle, jest normalnie noc. Szaro, buro, dziewięć stopni, leje cały czas deszcz, więc ja się zabrałam za smażenie już naleśników, bo one sobie mogą postać, potem będą gotowe do krokietów. Dzieciom zrobię z dżemem, bo mam dżem i dyniowy, i z mniszka, słuchajcie, od teściowej dostałam. I z czarnego bzu mamy swoich dżemów pełno, więc dzisiaj dzieciom zaserwuję z dżemem, no i będą dodatkowo krokiety. Później Wam pokażę, jak robię farsz, bardzo, bardzo prosto, no ale trochę pracochłonny dzisiaj obiad, ale mówię do męża, wymyśl jakiś pracochłonny obiad, na co macie ochotę, bo przez taką pogodę nie ma po prostu co robić, trzeba zajmować czas w domu. A poza tym mamy lekcje z Ignaciem, musimy się piosenki z niemieckiego jeszcze troszkę pouczyć, ale to później, na razie on też ma weekend, ma luz, czuje się bardzo dobrze, Łucja jest za to zakatarzona, więc witamina C, witamina D i inhalacje u nas standard. No dobra, do później. Boże, ja cały czas gadam do później. Się żegnam sto piętnaście razy, więc teraz się nie żegnam. Słuchajcie, powiem Wam, jak ja robię naleśniki, żeby były cieniutkie, ale z drugiej strony takie właśnie lśniące i gładziutkie. To ja daję tak naprawdę, słuchajcie, wodę gazowaną zawsze, mąkę sypię na oko, do tego wbijam jedno jajo, dodaję trochę oleju, bo ja smażę na suchej patelni, więc później nie trzeba dodawać oleju. Jedno jajo, mąka, olej, woda gazowana i mleko. I powiem Wam, że mleko i wodę gazowaną po prostu pół na pół i to wszystko robię zwykłym taką trzepaczką do uzyskania po prostu gładkiej konsystencji, takiej pomiędzy takiego jogurtu, można powiedzieć, do picia. No i co? No i smażę na suchej patelni i tyle. Potem będziemy robić z tego krokiety, ale tak jak mówię, same też są pyszne. Nie wiem, czy będziecie tu cokolwiek widzieć. Koszmarne światło, ale naprawdę jest koszmarne. Może tak teraz się nie wydaje z tamtej strony, że jest ciemno na dworze, ale naprawdę jest ciemno na dworze. Postawiłam Was też nie od okna, tylko przed oknem. No tak jak mówię, ja tutaj smażę naleśniki, już w sumie kończę, może dwie sztuki jeszcze mi tutaj zostały. No i tyle. I będą sobie czekały na zawinięcie. Muszę jeszcze farsz zrobić, ale to za chwilę. No powiem Wam, że tak, mam trochę tych dżemów, bo tak, nie dość, że mi zostało z tamtego roku jeszcze moich, to teściowa w tym roku oszalała i porobiła jakieś takie zupełnie inne, na przykład dyniowy z imbirem, na przykład z mniszka, pokażę Wam w ogóle, jak on wygląda. Z czarnego bzu, to właśnie mam od teściowej. Moja mama mi przywiozła sok z pigwy, malinki zrobione, surówki różne. Ja po prostu nie mam co robić i w tym roku powiem Wam, co chodzi o przetwory. Co chodzi o przetwory, że ja w tym roku jedynie zrobię buraczki do słoików, bo już je mam. Dostałam tak pranie, tam się później muszę pozbierać. Całą pralnię, słuchajcie, przez ten deszcz. Całą pralnię na dole wywiesiłam i musiałam jeszcze suszarkę wtargać tutaj na górę, bo, no bo po prostu już mi nie starczyło tam miejsca do powieszenia, więc tutaj jasne, tam ciemne, ale nieważne. I chciałam Wam powiedzieć, że w tym roku robię tylko buraczki, yy, dlatego że moje dzieci uwielbiają buraki. Takie, wiecie, tarte z cebulką, troszkę czerwonej papryki, takie do słoików po prostu. I to tyle. Zrobiłam ten przecier dyniowy, zrobiłam jabłka zasmażane do szarlotki i zrobiłam co? Yy... Hmm? Co jeszcze zrobiłam? Brzoskwinie w syropie. I to tyle. I ja w tym roku się nie bawię w słoiki, bo my nie przejadamy po prostu najzwyczajniej w świecie tego. Jeszcze żebym miała swoje ogórki, to może bym się pobawiła w jakieś tam kiszone, ale nie mam, więc nie będę kupować, żeby robić. Cześć myszko. Idę już zobaczyć. Dobra, uciekam do córeczki i pranie też by wypadało zebrać. Dobra, kochani, teraz działam wielofunkcyjnie. Tu bujam Łucję, która drzemki ma tylko w wózeczku. Tutaj starte na tarce pieczarki podsmażam na małej ilości oleju z solą i z pieprzem. No i mam kapustkę. Ja mam akurat taką kapustę bio, kapustę kiszoną. Ją wyciągam z worka, wyciskam sok, sok sobie sama wypiję. No i kroję ją po prostu tak drobniutko, żeby nie była taka długa. Potem będę ją podsmażała razem z tymi pieczarkami. Do tego jeszcze wypadałoby dodać podsmażoną cebulkę. No ale niestety chcę, żeby dzieci jadły, a zarówno Łucja, słuchajcie, jak i Ignacy tej cebuli jeść nie chcą, Więc nie będę kombinować, robię tak. Ja doprawiam tą kapustę i pieczarki zaledwie, nie zaledwie, tylko solą i pieprzem. Tyle smaruję na te naleśniki, zawijam, obtaczam w jajku i w bułce tartej powinno być, której nie mam, więc u mnie dzisiaj będzie po prostu w mące. A zresztą zobaczcie, jak będę robić, więc bujając Łucję robię krokiety. Dobra, pokazuję Wam tutaj po trochę. Tu mamy farsz do krokietów, podsmażona już cebulka, ona już się udusiła, jest mięciutka, razem z pieczarkami, solą i pieprzem. Mamy gotowe naleśniki, a to są te dżemy. Czy ja Wam powiedziałam, że w ogóle mam dżem z mniszka? Nie wiem, ja jestem nienormalna. Dopiero jak zobaczyłam nazwę, to stwierdziłam, że teraz mówiłam z mniszka. Oczywiście, że z miechunki. On jest z ananasem. Tu mamy dyniowy z imbirem i tu mamy z czarnego bzu. I to są wszystko z, yy, te dżemy od mojej teściowej. No i dzisiaj będziemy też robić właśnie naleśniki z tymi dżemami, więc ja się zabieram za robotę, dopijam moją trzecią, słuchajcie, kawę, montuję film i widzimy się po południu. No dobra, jak widać za oknem szarówa kompletna, ale padać przestało i właśnie planuję wyjść pobiegać. Ale najpierw odpowiedź na pytanie, jaki mam kalendarz adwentowy, więc wybrałam w tym roku Essence. Ja wiem, że zawsze mówiłam, że kolorówka to nie ja, ja muszę mieć pielęgnacyjne kalendarze, ale stwierdziłam, że miałam za każdym razem Alverde albo Balea, więc wybrałam dla siebie Essence Ho Ho Home for Merry Christmas, więc to się tak rozkłada, te budynki się rozkłada, będzie przepięknie wyglądał na komodzie. Podoba mi się po prostu i powiem Wam, że nie oglądam żadnych kalendarzy, które otwierają inne dziewczyny, gdy widzę, że Essence otwierają, bo chcą mieć niespodziankę. No i to będzie taka dla mnie po prostu niespodzianka, więc ten kalendarz będę razem z Wami otwierać we Vlogmasie.
Okej, a ja jestem taka atrakcyjna w czapce, w kapturze, w kurtce zimowej, yy, przepasana, bo nie mam gdzie telefonu trzymać, leginsy, buty do biegania, piesek już się nie może doczekać, leje znowu, ale ja się nie poddaję i idę biegać. No i co, i tak się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w następnym filmie, czuję się jak wariatka. Pa!